Cześć, jesteśmy w Przetestuj-wozek w Warszawie. Dzisiaj naszym gościem jest Krzysiek, ekspert marki Anex i porozmawiamy z nim o nowym modelu, który w listopadzie pojawił się na rynku polskim.
Cześć, bardzo mi miło. Z przyjemnością opowiem Wam o wszystkich szczegółach dotyczących nowego modelu Flo.
Powiedz, czy ten nowy model Flo nawiązuje do któregoś z poprzednich wózków, które już były w portfolio Anexa?
Zdecydowanie tak. Cała nasza nowa linia to jest nasze nowe D N A. Wszystkie modele, które wypuszczamy na chwilę obecną na rynek, są kontynuacją flagowych modeli marki Anex. Model Flo jest to poprawiona, yy, poprawiona kontynuacja modelu L-Type, który się cieszył dużym powodzeniem właśnie ze względu na to, że jako pierwszy w poprzednim czasie zaistniał jako jeden z bardziej kompaktowych i lekkich wózków. Natomiast model Flo został w taki sposób poprawiony, żeby spełnić oczekiwania dzisiejszego konsumenta.
Rozumiem. To opowiedz nam proszę, co wyróżnia ten model, ten nowy model.
Przede wszystkim tak, unikalny design oczywiście będzie występował w czterech kolorach, natomiast ten, który tu przedstawiamy, jest naszym flagowym produktem, jeżeli chodzi o design, bo wyróżnia się na tle wszystkich pozostałych marek właśnie ze względu na to, że jest zachowany w serii Pure, z takim jednolitym akcentem, jeżeli chodzi o wykończenie w tym samym kolorze kół, zarówno elementów plastikowych, jak i rączki. Jest to kolor bardzo popularny, który teraz na chwilę obecną wpisuje się w najnowsze trendy, jeżeli chodzi o wybór kolorystyczny wszystkich produktów dla dzieci. Model wyróżnia się przede wszystkim bardzo dobrą wentylacją, bardzo dobrym wyścieleniem gondoli, bardzo dobrą amortyzacją i innowacyjnym systemem bezobsługowych kół, które wypełnione są powietrzem, natomiast są dużo lżejsze od tradycyjnych kół, które teraz występują obecnie na rynku.
W specyfikacji tego modelu czytamy, że ten wózek charakteryzuje się takimi systemami jak Easy Lock i Anti-Wobble. Opowiedz nam więcej o tych systemach.
Oczywiście, z przyjemnością. System Anti-Wobble jest to system, który pochłania drgania podczas spacerów, codziennych spacerów po nierównej nawierzchni. Jest to system amortyzacyjny, który znajduje się z tyłu wózka, jak i z przodu wózka. Natomiast system Easy Lock to są dwa przyciski z przodu wózka, które powodują zablokowanie kół przednich, dzięki czemu sterowność wózka jest lepsza na trudnym terenie i łatwiej możemy sobie poprowadzić ten wózeczek.
Z tego, co e, przeczytaliśmy, zastosowany jest tutaj innowacyjny materac Sorona. E, opowiesz nam więcej o nim, jak również o systemie wentylacji?
Oczywiście, materac Sorona jest to przede wszystkim najbardziej naturalna tkanina, jest to suchy odpad kukurydzy, więc jest dedykowany też dla dzieci, które mogą mieć problemy ze skórą. Jest to najbardziej y, obojętny ma- materiał, który nie powoduje żadnych alergii, tak zwany neutralny, dzięki czemu też materac Sorona ma duże właściwości wentylacyjne.
Genezą produktu, jeżeli chodzi o flow i cały system wentylacji, jest to, żeby rozbudować ten system wentylacji, który występuje na budce. Dokładnie jest duży panel wentylacyjny na kapturze od budki, jak i również panel wentylacyjny na dole gondoli, ale żeby spotęgować tą wentylację, zastosowaliśmy właśnie materac Sorona i obszycie z wiskozy bambusowej, żeby było to jak najbardziej naturalne, jak najbardziej przyjazne dzieciom, ale dawało jednocześnie najlepszy system cyrkulacji powietrza i potęgowało wentylację w okresie na przykład wakacyjnym.
Bardzo ważna jest kompaktowość wózka. Jak jest z kompaktowością w tym modelu?
To jest jeden z mniejszych wózków dostępnych na rynku, o niedużej wadze. Przede wszystkim jeżeli chodzi o kompaktowość, zaczyna się ona już od gondoli, czyli gondolę możemy złożyć na płasko, dzięki czemu ten system przechowywania będzie dużo prostszy, bądź system przewożenia w bagażniku, na co teraz rodzice zwracają uwagę. Natomiast po okresie użytkowania samej gondoli, kiedy zamontujemy na tym siedzisko spacerowe, ono bardzo korzystnie składa się do bardzo małych rozmiarów, kompaktowo w obu kierunkach, co też wyróżnia nas na tle konkurencji, bo z reguły ten wózek, z reguły wózki generalnie składają się dosyć korzystnie przodem do rodzica, natomiast już mniej korzystnie przodem do kierunku, w którym jedziemy. Natomiast my zastosowaliśmy system, żeby w obu kierunkach wózek był jak najbardziej płaski, najbardziej kompaktowy. Jest specjalna rączka do przenoszenia, co też ułatwia codzienne składanie i wkładanie do bagażnika, czy przenoszenie, czy wnoszenie na wyższe piętro bądź do mieszkania. Więc myślę, że tutaj zadbaliśmy o to, żeby klienci mieli jak najlżej i żeby wózek po złożeniu był jak najbardziej kompaktowy.
A czy ta kompaktowość nie wpływa na maksymalne obciążenie? Maksymalne obciążenie jest standardowe?
Jak najbardziej. Gondola ma maksymalne obciążenie do dziewięciu kilogramów, siedzisko spacerowe do dwudziestu dwóch, także tu kompletnie ta kompaktowość nie zmniejsza obciążenia, jeżeli chodzi o wózek, natomiast jakby wpływa korzystnie na to, że jest po prostu łatwiejszy w transporcie i w przenoszeniu.
A jeżeli chodzi o kosz?
Jeżeli chodzi o kosz, koszyk jest bardzo pojemny, z zamykanym systemem na magnesach i kosz, obciążenie kosza jest do dziesięciu kilogramów, więc uważam, że to jest też jedno z większych obciążeń, które są teraz dostępne na rynku.
Wózek jest kompaktowy, maksymalne obciążenie jest standardowe, a co z jego wagą? Czy to przekłada się na wagę?
No właśnie nie. Udało nam się uzyskać tutaj kompromis w dobrym znaczeniu tego słowa, czyli przy dosyć małych wymiarach, parametrach po złożeniu mamy bardzo lekki produkt. Mogę powiedzieć nieskromnie, że jeden z lżejszych dostępnych na rynku. Wózek z gondolą waży jedenaście kilogramów, a wózek z siedziskiem spacerowym waży dokładnie dziesięć i pół.
To chyba marzenie każdej mamy.
Myślę, że tak. Na pewno to pomoże przy codziennym użytkowaniu, więc warto na to zwrócić uwagę.
Już wspominałeś wcześniej o kołach, o tym, że są wypełnione powietrzem. Zwróciliśmy też uwagę na to, że są w niestandardowym kolorze. Taki jest zamysł, każdy model ma taki kolor kół. Jak to wygląda?
Taki zamysł jest akurat przy produkcie Flo. Zrobiliśmy tu flagowy kolor, który bardzo dobrze spełnia swoją funkcję ze względu na to, że jeżeli chodzi, jeżeli stoi na sklepie, to przykuwa uwagę i taki był zamysł. Jest to taki produkt marketingowy, ale też w aktualnych trendach kolorystycznych i żeby była jedna spójna całość w takim niekrzykliwym designie, ale przykuwającym uwagę na e, co dzień i wyróżniającym się na tle konkurencji. Jeden kolor właśnie w modelu Flow jest dokładnie w, całkowicie w odcieniu beżu. Natomiast ogólnie są cztery kolory dostępne, jeżeli chodzi o ten model, i wszystkie pozostałe trzy kolory są w standardowym wykończeniu, czyli mają czarne koła i czarne elementy plastikowe. Natomiast to jest wózek, który miał przełamać pewnego rodzaju szablon i wyróżnić go na tle wszystkich produktów, które są dostępne na rynku. Dlatego zamknęliśmy tutaj wszystko w jednym kolorze, tak żeby był oryginalny.
Myślę, że nasi klienci będą ciekawi, jak ten model poradzi sobie na torze.
Z przyjemnością pokażę, jak ten model sobie radzi na torze. System amortyzacji jest dosyć solidny i bardzo sobie dobrze radzi z nierównościami przy codziennych spacerach, więc myślę, że sprosta też temu wyzwaniu, jeżeli chodzi o Państwa tor.
Bardzo Ci dziękuję za wszystkie odpowiedzi. Jeżeli podobał Wam się nasz materiał, zostawcie nam łapkę w górę. Jeżeli macie pytania do Krzyśka, napiszcie je w komentarzu. Jeżeli chcielibyście przetestować ten model e, marki Anex na naszym torze crossowym, zapraszam do naszego sklepu Przetestuj Wózek w Warszawie lub w Gliwicach.
Ja również serdecznie dziękuję. Było mi bardzo miło tutaj gościć i z przyjemnością odpowiedziałem na wszystkie pytania, które mi zadałaś. Także mam nadzieję, że Państwo również będziecie mieli dodatkowe pytania, które, że tak powiem, skierujecie do obsługi sklepu Przetestuj Wózek. Zapraszamy serdecznie, do zobaczenia.